Cześć, z tej strony Rogu. Rozpoczynamy sobie serię Zagrajmy w The Last of Us 2. I będę Wam tutaj tą serię przesyłał w tym momencie na kanał tutaj, na kanał Gry u Roga. Jeżeli tylko lubicie grę typu post-apo, to śledźcie tą grę. Jeśli lubicie grę właśnie taką survivalową, ale też z fajną przygodą, no to serdecznie zapraszam. Ja do tej pory miałem styczność ze studiem Naughty Dog, no ale oczywiście to było związane z grą Uncharted 4. Natomiast z produkcjami takimi jak The Last of Us jeszcze nigdy nie miałem styczności, więc jest to moje pierwsze starcie z tymi tytułami, z tym tytułem. No i myślę, że to będzie naprawdę fajna przygoda i myślę, że tutaj będzie sympatycznie przesyłać tą serię dla Was i myślę, że będę się fajnie przy tym bawił. Tutaj zobaczmy, że mamy tutaj na tym ekranie startowym łódkę, która nam tutaj pływa i mamy też rozpoczęcie gry, więc naciśnijmy sobie dowolny przycisk, wybierzmy sobie fabułę, no i dajmy sobie nową grę i wyzwanie dajmy sobie może niski, ponieważ ja w takich grach absolutnie nie jestem wybitny, więc wolę po prostu sobie przechodzić całą grę, ale żeby się po prostu nie męczyć, więc będę szedł trybem niskim. No i rozpoczniemy sobie tutaj grę rzeczywiście. Ja serdecznie Was zapraszam do tej serii i jeżeli Wam się spodoba ten odcinek, jak i cała seria, no to oczywiście komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, no i podzielcie się też ze swoimi znajomymi, że jest taki kanał jak Gry u Roga. No i wtedy ten kanał będzie zdobywał na popularności, będzie się rozrastał, a i serii wtedy będzie coraz więcej, co nie? Więc zobaczcie, że latają tu nam jakieś motylki. Ja bardzo wyczekuję tego serialu The Last of Us, który ma zadebiutować 16 stycznia na HBO Max. Chętnie go obejrzę. Wy też napiszcie, czy czekacie na ten serial.
Jak to się stało? Miałem dostarczyć ją do świetlików i odejść. Przemierzasz z kimś pół kraju.
Chciała wierzyć, że jej odporność coś znaczy. Może sam zacząłem wierzyć w te mrzonki o lekarstwie. A może chciałem być wobec niej fair. I udało nam się. Znaleźliśmy świetliki. Dzięki niej naprawdę mogli stworzyć lek. Był jeden szkopuł. Umarłaby. Jezu Chryste.
Doktorze!
Co tu robisz? Nie dam ci jej zabrać. To nasza przyszłość. Pomyśl o życiach, które ocalimy.
Jezu Chryste, Joel. Coś ty zrobił.
Ocaliłem ją. No dalej, mała. Trzymam cię. Trzymam.
Pilnujcie wyjść!
Nie dajcie mu zwiatu!
Niech mnie. To dużo. Ile z tego wie?
Powiedziałem, że przeprowadzili badania. I że jej odporność to nic.
Uwierzyła ci?
Nie powiedziała, że nie.
Musimy wracać.
A zatem ruszajmy na naszym koniu z gitarą. Gra nam się bardzo fajnie rozpoczęła. Śliczna muzyka. Uwielbiam ogólnie brzmienie gitary. Nie wiem jak wy. Śliczny las. Bardzo lubię takie tereny leśne. Więc jest to tutaj bardzo fajnie ukazane. W Tomb Raiderze też zawsze te lasy były fajnie ukazane. Lara fajnie zawsze się poruszała, przemieszczała w lesie tym swoim łukiem. Zobaczcie, jak tu jest ślicznie. Po prostu przepiękna gra. Zresztą Naughty Dog to wiecie, umie w grę, nie? Jest to rzeczywiście studio, które naprawdę robi produkty ekskluzywne. Co do joty jest dopracowany tytuł, co nie? Więc kapitalna sprawa.
Bardzo ładnie.
Nawet jeszcze strumyk mieliśmy, także super. Zobaczcie, jak tutaj ślicznie. Naprawdę bardzo ładnie wykreowany obrazek. Zresztą jest to gra roku 2020, co nie?
No.
Więc chyba nie bez powodu ludzie się zachwycali tą grą.
I zobaczcie, dojeżdżamy do jakiejś bramy. Ciekawe, co to będzie dla nas tutaj oznaczać. Najwidoczniej dojechaliśmy do jakiegoś miejsca już tutaj docelowego.
Spoko, wezmę je. Idź już.
Na pewno?
Tak.
Dobra.
Jeśli chodzi o naszą rozmowę, postąpiłbym dokładnie tak samo. Zabiorę ten sekret do grobu.
Na razie, Tommy.
Mamy tutaj naszą bohaterkę.
Halo?
Ona też jest oczywiście ładnie tutaj wykreowana, Ellie.
Eli?
Widzimy, że sobie coś rysuje. Jak ładnie oświetlony ten pokój. Słucha sobie muzyki.
O Jezu. Prawie dostałam zawału.
Nawet nie słyszała, jak wchodzi.
Pukałem, ale...
Hej.
Hej.
Co jest, Joel?
Tak wpadłem. Wiesz, ludzie cię chwalą, mówią, jak sobie radzisz, że bardzo pomagasz.
Świetnie.
O?
Byłem na przejażdżce z Tomim i <laughs> powiedział dowcip i pomyślałem o tobie.
To co też lubię w tych grach Naughty Dog, to to, że świetne są te
Coś o zegarze.
Joel, jest dość późno.
dialogi, więc bardzo
Za kilka godzin muszę wstać.
Tak, wiem.
ciekawie się ich słucha, co nie?
Zaraz zejdę ci z oczu, tylko chciałbym ci coś pokazać. Daj mi sekundę.
Co to?
Niektórzy mówią na to gitara.
No co ty?
Zagrać ci coś?
Okej.
Okej. Obiecaj, że nie będziesz się śmiać.
Nie będę. Słowo.
Ufam ci.
Teraz mam wybrać akord. O, ale fajnie. Możemy grać na gitarze, zarąbiste. Świetna sprawa. Jeszcze czegoś takiego nie widziałem w żadnej grze fabularnej. Żebyśmy to my mogli grać na gitarze. Świetna zabawa.
If I ever were to lose you, I'd surely lose myself.
Nie, jak ładnie śpiewa.
Everything I have found here, I've not found by myself.
W ogóle nie wiem jak wy, ale on to mi strasznie przypomina Logana, nie?
Try and sometimes you succeed to make this man of me.
Z filmów o Wolverinie. Zwłaszcza z tego filmu najnowszego, Logan z 2017 roku.
All my stolen missing parts, I've no need for any more.
Logan i tutaj Joel są
'Cause I
niemalże identyczni, co nie?
believe, 'cause I can see our future days, days of you and me.
No, także tak.
No, mogło być gorzej.
Zawsze to coś. Jest twoja.
Co? Nie, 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 zupełnie się na tym nie znam. Ja...
Obiecałem, że nauczę cię na niej grać.
Prawda.
To co, może jutro zaczniemy?
Dobra.
Okej. Okej.
Czy... Pamiętasz ten dowcip?
Dlaczego zegar rzucił się z okna? Bo czas leci.
Ale głupie. <laughs>
Prawda. Dobranoc.
I rozpoczęła nam się przygoda The Last of Us Part 2. 4 lata później. Ja cię, zobaczcie, jaka ta Ellie już tutaj dojrzała jest. I duża.
Hej, przepraszam, zupełnie zaspałam.
No hej.
Daj chwilę, ubiorę się.
Podobno miałaś ciekawą noc.
Ja... Pocałowała mnie, tylko się wygłupiała. To nie było nic takiego.
Mówiłem raczej o kłótni z Sethem. Czekaj. Całowałaś Dinę?
O.
Myślałam, że...
Rozstaliśmy się tydzień temu, a ty już ją wyrywasz.
Nie. Pewnie chciała, żebyś był zazdrosny. Ja nigdy bym... W mordę, ale syf.
Jaja sobie robię. Zwisa mi to. Rusz się.
Dupek z ciebie.
To jednak było trochę słabe. Zbieraj się, bo się spóźnimy.
Nie śmierdzi.
I to co, teraz się będziemy poruszać naszym Ellie. Zobaczmy tutaj.
Dobra. W sumie. Joel już wstał?
Na północy pojawili się zarażeni. Maria wysłała go z Tomim na zwiat.
Do dupy.
A, raczej sobie nie pospali.
Ubiera sobie butki.
To nie to, co po niektórzy.
Spadaj.
Ale słuchajcie, że dziewczyna ma charakter.
Właśnie wstawałam. Serio?
Masz wszystko?
Tak.
No poczekajcie, bo czy można jeszcze się tu wrócić? Jeszcze tam była ta łazienka. No ale najwyraźniej chyba to nie miało jakiegoś większego znaczenia. Tutaj zobaczmy, czy nie możemy czegoś znaleźć. Nie chciałbym pominąć żadnych znajdziek. A wiem, że takie się pojawiają w grze. Ale chyba jest wszystko ok. Więc ruszajmy.
Jakby co, wszyscy dziś o tobie plotkują.
Zobaczcie, że spadł śnieg.
O,
Czekaj, jak to szło? Pocałowałaś Dinę.
ona mnie pocałowała.
Przez co Seth nazwał cię niezbyt ładnie.
Ta?
Joel przywalił typowi, a ty się na niego wściekłaś?
Popchnął go tylko.
Tego nie rozumiem.
Zobaczcie, jak to wszystko jest, jakie to wszystko jest realistyczne.
To była bardzo dziwna noc.
Naprawdę
Fascynujące.
coś niezwykłego. Jak twórcy tutaj zadbali o detale, nie?
Maria chce z tobą pogadać.
Gdzie jest?
W knajpie.
Chodzi o Setha?
Nie wiem.
Powiedz jej, że mnie nie znalazłeś.
Nie.
Mówi ci coś słowo lojalność?
Słucham?
Hej, słuchaj, z nami w porządku, no nie?
Proszę cię. Jasne, że tak. Między mną a Diną koniec.
Wiem, po prostu nie chciałabym, żebyś...
Ellie, nie gniewam się. Serio.
Dzięki.
Słuchajcie, myślę, że w tym pierwszym odcinku to byłoby na tyle. Ja już w tym pierwszym epizodzie bawiłem się już to już naprawdę dobrze. To prawda, no nie było jeszcze jakichś aktywności dużych jako tutaj bohaterze, ale już ten wstęp, ten prolog, to granie na gitarze, rozmowa z Joelem, poznanie Ellie, już to mi naprawdę dało ogromną frajdę i na pewno będę się przy tym tytule dobrze bawił. No i bardzo mi się podoba tutaj ta zima, to miasteczko. Bardzo tutaj fajnie tutaj jest to wykreowane, sympatycznie. No i cóż, był z wami Rogu. Wy zostawcie po sobie ślad w postaci subskrypcji, lajków i komentarzy. No i oczywiście słyszymy się w odcinku numer 2. Cześć!